Cześć wam, moi drodzy. Słuchajcie, moja Lucy ucieka. Ucieka, ucieka. Pierwszy raz byłaby przy tym, jak nagrywam porannik, bo Lucy zawsze jest najwierniejszym moim słuchaczem, za co naprawdę serdecznie jej dziękuję. A nie założyłem receivera, tego odbiornika do mikrofonu, do telefonu go nie włożyłem, więc nie wiedziałem, czy mnie słyszycie, czy nie. W każdym razie witam Was bardzo serdecznie, jeśli mnie nie słyszeliście. Była przed chwileczką ze mną Lucy, tak sobie rozmawialiśmy. Jest późne popołudnie, dochodzi wieczór, słońce już za chwileczkę zniknie za horyzontem. Sobota, bardzo przyjemna temperatura, 26 stopni, jest wiaterek, więc wybaczcie, jeśli będzie tu coś. Ja mam tego kota u góry, ale może czasami ten wiatr być gwałtowny i wtedy go słychać. Wybaczcie to. Druga przeszkadzajka, jaką mam, to psy sąsiadów. Tam po drugiej stronie, nie wiem, czy będzie widać, tam w tym domku, sorry, tam są trzy psy, basety i jeszcze jakieś takie podobne do basetów. No fajnie jest, ale od pewnego czasu, kiedy tu jest nowa pani, mam problemy przy nagrywaniu, no bo pewnie je słyszycie od czasu do czasu. Ja rozmawiam z moim gościem, a tu hał, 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 hał. No, takie dodatkowe atrakcje, ale fajnie, że żywe, a nie sztuczna inteligencja. Moi drodzy, moi kochani, ten porannik, oprócz tej szczególności, że była moja małżonka tutaj, bo z reguły ona tylko odsłuchuje moje poranniki, to szczególny nie jest. Po prostu chcę dzisiaj pogadać, bo mamy dzień przed spotkaniem, dla mnie bardzo ważnym, bo zbliża się 16 kwietnia, spotkanie zamknięte wszystkich ludzi dobrej woli, którzy chcieliby przyjść i porozmawiać o tym, co to jest Kongres Pokoju, czy w ogóle jest potrzebny, czy on jest istotny, jak powinien wyglądać. Zapisało się trochę ludzi, aczkolwiek myślałem, że będzie większy ruch. Okej, widocznie nie ma takiej potrzeby w tej chwili jeszcze.
Będzie, mam nadzieję, trochę ciekawych gości. Wiem, że na 100% zapowiedział się pan Igor Witkowski. Mam nadzieję, bo wysłałem zaproszenia do pana Wojtka Dobrzyńskiego, przewodniczącego Narodowego Instytutu Studiów Strategicznych, którego już znacie. Dostał również ode mnie zaproszenie pan Marek Tomasz Chodorowski z Salonu Ludzi Wolnych. Mam nadzieję, że będzie. Wysłałem również zaproszenie, ale nie mam odzewu od pana Edwarda Wojciecha Jeśmana, przewodniczącego czy prezydenta PASI, autora listu otwartego Polonii do polskich władz w Warszawie. Będzie jeszcze sporo osób, które były moimi gośćmi na kanale też. Mam nadzieję, że przyjdzie Sławek Bernaciński, zaprosiłem go, Artur Wójtowicz, Adrian Porada. Specjalnym gościem też będzie pani Ewa Vogels. Pani Ewa Vogels, jest takie nagranie u mnie, zerknijcie, jak piszecie Ewa Vogels, to przez V, to znajdziecie to nagranie. Pani Ewa Vogels jest bardzo ciekawą istotą. Jest byłą dyrektorką Poczty Gdańskiej w czasach Solidarności, taką cichą bohaterką tamtych czasów i napisała ciekawą książkę Zapiski ze zbuntowanego miasta. Ona sama wyraziła chęć wzięcia udziału w tej rozmowie o Kongresie Pokoju. Kilka słów o tym, kogo się spodziewam, a kogo się raczej nie spodziewam. No bo też muszę wam powiedzieć, że dostałem sporo maili. Ogromna większość z nich z poparciem wyrażonym czasami tylko jednym słowem, a czasami z bardzo obszernym listem wyjaśniającym to poparcie, za co bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Ale też przyszło trochę listów sprzeciwiających się mojemu pomysłowi. Od takich, które po prostu wyrażają obawę, że po co tykać tygrysa, po co go szamotać za grzywę, chyba chodziło o lwa w tym liście, nie drażnij go, róbmy swoje, bądźmy cicho. Po listy, które zdecydowanie prą do wojny, takie listy, które nie wyrażają żadnego poparcia do negocjacji, do jakichś ustaleń pokojowych. Więc ja tu spieszę od razu też z wyjaśnieniami, bo O intencjach tego pomysłu Kongresu Pokojowego już mówiłem, ale ja je chcę jeszcze ten dzień przed przypomnieć. Otóż nie jest moją intencją doprowadzenie do jakichkolwiek negocjacji pomiędzy na przykład stronami zwaśnionymi. Wow. Muszę jeszcze rękoma ochronić mikrofon. Ani pomiędzy Rosją i Ukrainą, ani pomiędzy Gazą i Izraelem, czy innymi stronami konfliktów na świecie. To nie jest moja główna intencja. Jakby jeśli dojdzie do takich rozmów, takich negocjacji, to okej, w porządku. Kongres jest czymś więcej. Czym jeszcze nie jest? Kongres nie będzie kolejnym eventem. To w moim założeniu to nie ma być kolejna enklawa pokoju na przykład, czy harmonia pokoju, a nie kosmosu, czy jakaś kolejna sesja, seminarium i tak dalej. Nie. To też nie będzie event, na którym trzeba będzie zarobić kasę, bo nie takie jest założenie tego eventu. Natomiast kasę skądś trzeba mieć, to jest jakby inna sprawa i z tym się liczę. Czy mam taką kasę? Nie, moi drodzy, nie mam. Zaufałem mojej intuicji, zaufałem no, pewnym, ja nie chcę tutaj stawać w szeregu z innymi ludźmi, którzy mają bardzo mocne poczucia, ale muszę wam powiedzieć, że ja też takie mam. To są moje sny. Sny, w których przychodzi wyraźny obraz czegoś, lub pokazana jest sytuacja jak na filmie fabularnym i ja się temu przyglądam, ponieważ je zapamiętuję te sny, to ja się temu przyglądam i wyciągam wnioski. I ten sen i te kilka zdań mówiące o Kongresie Pokoju były tak mocne, że postanowiłem zainicjować, czy też wypuścić w świat taką inicjatywę. Koincydencja różnych potem zbiegów okoliczności po tym śnie była tak przeogromna, że po prostu no, nie da się tego nie zauważyć. Ja chyba już mówiłem o tym, ale pierwsza taka to fakt, że no, zacząłem czytać po raz drugi niektóre książki i wyjąłem sobie książkę Lwa Tołstoja. A ponieważ ja zawsze czytam książki otwierając na chybił trafił, otwarłem Bóg jest w tobie, tą niebieską książkę Tołstoja, tą pierwszą, na chybił trafił i otwarło mi się na rozdziale szóstym, który był zatytułowany Kongres Pokoju.
No, pomyślałem sobie, fajny przypadek, nie? Może się tego Ziggy trzeba trzymać. Po czym, i tu ukłon w stronę pana Szymona Smoczyka, szefa wydawnictwa Indigo Book. Szymon napisał do mnie maila: Ziggy, czy ty masz, chyba nawet SMS-a najpierw, czy ty masz czerwoną książkę Tołstoja? Ja mu pisałem, że tak, mam. A jakie wydanie? Zerknij. Ja mówię, pierwsze. O, to wiesz co, to ja ci podeślę dodatek do tego wydania, jest suplement i ten suplement to jest list Tołstoja, uwaga, na Kongres Pokoju. No, to ja już wiedziałem, że tu nie ma zbiegów okoliczności. Dlatego tak bardzo staram się, aby to wypromować. Ale to nie tylko to. To jest również moje wewnętrzne poczucie, że ponieważ świat jest w tej chwili w tym wahadle, które wiecie, jak te wahadła, egregory, prawda, które się wahają w jedną i drugą stronę, jest w tej chwili na tym wahadle, która waha się w stronę konfliktów, wojen, nie rozwiązanych sytuacji. Pomyślałem więc sobie, że nie będę dodawał oliwy do ognia i nie będę temu wahadłu nadawał siły, ale uruchomię inne wahadło. Wahadło, które prze w stronę pokoju. Bo dziś wśród stron zwaśnionych, ale również wśród stron, które jeszcze nie są stronami konfliktu, nie ma mowy o pokoju. Tam jest mowa o różnych wariantach wojny, o tym, jak ona może przebiegać, jasnowidzenia. Szanuję bardzo pana Krzysia, bardzo go lubię, ale to jest dolewanie oliwy do ognia, takie jasnowidzenia, bo utrwala się w nas przekonanie, że wojna jest nieunikniona. Więc ja postanowiłem uruchomić inny egregor, egregor pokoju. A w ogóle to fajna nazwa, nie? Egregor pokoju. Do Kongresu Pokoju. Zatem wracając do mojego pierwszego pytania, kogo chciałbym widzieć, a kogo nie, to powiem tak, na pewno chciałbym widzieć wszystkich ludzi dobrej woli, którym mocno na sercu leży pokój na świecie. Ale widzę to nie tylko w aspekcie pogodzenia zwaśnionych stron, ale utworzenia świata w taki sposób pod wieloma względami politycznymi, prawnymi, ekonomicznymi, socjalnymi, społecznymi, w taki sposób, aby Nigdy więcej do wojen nie musiało dochodzić. Oglądałem dzisiaj wywiad pana Wojciecha Dobrzyńskiego z redaktorem Mosakowskim i powiem wam, że ogólnie mi się podobało to treści, jakie tam płynęły. Wiem, że pan Wojciech Dobrzyński i jego cała ekipa zmierzają również w kierunku utworzenia Kongresu Pokoju. I jest to może nieco inna koncepcja niż moja, ale ja myślę, że my tutaj musimy połączyć siły i grać, czy dmuchać we wspólną trąbę, albo grać wspólną melodię. Natomiast było takie szczególne pytanie, które zadał pan Mosakowski panu Wojtkowi Dobrzyńskiemu o to, czy on jest człowiekiem, który raczej wyraża idee pokojowe, pacyfistyczne, że tak powiem, czy też ma świadomość tego, że pokój pokojem, ale trzeba się zbroić, trzeba mieć broń, trzeba wszystkich nauczyć i tak dalej, żeby mogli się posługiwać bronią i tak dalej, i tak dalej. Zobaczcie sobie to wideo, bo warto, bo tam płyną różne treści, które warto wysłuchać. Natomiast odpowiedź, powiem, mnie zdumiała nieco, bo pan Wojtek Dobrzyński, myślę, że pod wpływem małej manipulacji pana Mosakowskiego odpowiedział twierdząco, że tak, uważa, że trzeba się zbroić i trzeba mieć broń i trzeba ludzi nauczyć, jak tą bronią się posługiwać. Manipulacja pana Mosakowskiego, ja nie wiem, czy on sobie zdawał sprawę z tej manipulacji, ale była otóż taka, że w skrócie mówiąc, pacyfista to musi być komunista albo przynajmniej jakiś jego poplecznik. No bo i odniósł się tutaj do historii, że byli tacy pacyfiści w Związku Radzieckim, którzy ciągle mówili o pokoju, ale za plecami czy też za uszami mieli zupełnie inne myśli. Tylko że pacyfiści to nie komuniści. Pacyfiści istnieją i istnieli na całym świecie. Od Australii przez Amerykę aż do południowej Ameryki, Afryki i Azji. Szczególnie pacyfistyczne są narody związane z religią buddystyczną, buddyści. Więc jakby manipulacja niefajna.
Natomiast co ja myślę o takim podejściu? Właśnie to podejście stworzyło potrzebę, w której istnieje zawsze wróg i druga strona. Musi istnieć wróg, istnieje wróg i musimy być gotowi na to, żeby tego wroga odeprzeć albo pokonać. To jest tak stary paradygmat jak nasza cywilizacja. Ponieważ my jednak jesteśmy cywilizacją, która zaczyna dojrzewać do świadomości globalnej, nie mylić z globalizmem, to nasza świadomość musi dojść do punktu, w którym wyzerujemy te konflikty, dochodząc do wspólnego wniosku, że jesteśmy jedną wielką społecznością, bardzo różnorodną, kolorową, wielorasową, wielojęzyczną, ale jednak jedną. Jedziemy na wspólnym wózku, inaczej mówiąc na wspólnym statku kosmicznym pod nazwą Ziemia. I obojętnie, czy ona jest płaska, okrągła, czy jeszcze jakaś inna wklęsła. Jesteśmy wszyscy w tym jednym miejscu. Uważam, że Ziemia jako cywilizacja powinna być gotowa na odparcie takiej inwazji z zewnątrz, ale nie pomiędzy sobą. Czas dojrzeć, czas już wyjść z piaskownicy, przestać szykować łopatki na kolegów z piaskownicy sąsiedniej, bo czas dojrzeć do tego, że my jesteśmy jedną wielką cywilizacją, która musi zacząć rozwiązywać swoje problemy tu i nie za pomocą innych z zewnątrz. Jeśli do tego by doszło, czyli rozwiązywanie za pomocą innych z zewnątrz, no to to jest katastrofa, prawda? Czekajcie, bo ja mam napój, a coś mi tu muszki wpadły. Przesiadłem się, ponieważ słońce już zaszło, więc było ciemno. No, więc spodziewam się takich właśnie ludzi. Spodziewam się ludzi z całego świata, ale wiem, że tym zaczynem będą Polacy. To wiem. Mamy jakąś taką ciekawą właściwość, że chyba przez historyczne doświadczenia, mozolne bardzo, trudne, mamy wielką ochotę, jakby mamy głód pokoju. To mamy we krwi. Mimo że potrafimy walczyć, to jednak cenimy sobie nade wszystko pokój. I przy tym chciałbym pozostać. Więc czemu o tym mówię? Aha, bo gdzieś tam podobno w Nepalu, czy gdzieś w Himalajach Odbywa się właśnie jakieś spotkanie pokojowe, które zainicjowali Polacy. Pan Wojtek Dobrzyński ma już bardzo zaawansowane prace nad Kongresem Pokoju, który odbędzie się, no nie, tego nie będę zdradzał gdzie jeszcze, ale zaawansowane. I teraz ja sobie wyobrażam, że to będzie praca wspólna, praca wielu narodów, wielu ludzi dobrej woli z wielu narodów, z wielu języków, praca wykonana online i praca, która nie zakończy się po weekendzie. To będzie praca rozłożona na długi, długi czas. Praca, podczas której zastanowimy się, jakie aspekty należy wziąć pod uwagę, żeby je zmienić, a być może, że znajdziemy takie, które należy wprowadzić jako nowość, jako nowe rzeczy. Tutaj chociażby jeden z takich aspektów. Słuchajcie, dzisiaj dostałem list od, chyba Kasia się nazywała, nauczycielka na urlopie wychowawczym, która napisała do mnie bardzo ciekawy list. Ma pomysły, uczy się też, jak edukować dzieci w sposób szczególny. Zgłosiła się do pana Igora Witkowskiego. Wiem, że już jest po wstępnych rozmowach z nim. Podejmują inicjatywę, by rozpocząć taką edukację. No, zawsze zaczyna się od pierwszej rzeczy, prawda? Jednocześnie, słuchajcie, te wywiady, które przeprowadziłem, czy wywiad, który przeprowadziłem z Michałem, tym panem, którego córka tworzy Akademię Widzenia Pozazmysłowego dla dzieci. Słuchajcie, fantastyczna sprawa. To będą aspekty nowej ziemi. Tak to ma wyglądać. Kogo sobie nie życzę? Nie życzę sobie wszystkich tych, którzy stoją twardo na stanowisku wojennym. Nawołują do wojny, twierdzą, że jest nieunikniona. W różny, prosty albo bezpośredni, albo pokrętny sposób robią wszystko, ażeby do takiej wojny doszło. Czasami używają naprawdę bzdurnych uzasadnień, typu no, wojna i tak musi być co jakiś czas, żeby przetrzebić ludzkość, albo argument, no, wojna wzbogaca kraje. Kochani, nie, to są właśnie przekonania, które nie są nasze. One nam są narzucane, jak chociażby ten o wzbogacaniu się na wojnie. Tak, bogacą się. Bogacą się korporacje, bogacą się Wielcy, przepraszam, w cudzysłowiu, tego świata, czyli ciemnota, czyli ciemnogród, czyli ciemność. Tak, oni się bogacą. Giną ludzie. Więc dość. Mówimy dość. Ja zapraszam wszystkich tych, którym leży na sercu dobro tego świata, pokój na świecie, którzy mają różnego rodzaju pomysły, które by chcieli uzewnętrznić. Kogo chcę? Chcę ludzi, którzy, albo jeszcze kogo nie chcę. Nie chcę ludzi, którzy szukają dziury w całym, bo to nie sztuka, zawsze można znaleźć. Wolę spotkać się z ludźmi, którzy te dziury próbują zasypać, czyli znajdują rozwiązania na powstałe problemy, które są tymi dziurami. Z wyszukiwania dziur i pokazywania palcem, że to się nie uda, bo nic nam nie przyjdzie. Więc z takimi ludźmi w tej chwili nie po drodze. Ostro mówię? No tak, ale słuchajcie, jeśli chcemy osiągnąć ten stan, w którym świadomość pokoju pójdzie w świat, to musimy mieć ludzi, którzy za tym pójdą. To proste. Rozmawiałem z paroma osobami prywatnie, które nie oglądają moich filmów, wiedzą, że mam kanał, ale nigdy go nie oglądały albo zdawkowo. I bardzo się ten pomysł spodobał. Miałem również rozmowę krótką, ale miałem z osobami, które no, stoją jakby po przeciwnej stronie, czy po przeciwnej może nie, ale optują za tą opcją polityczną, która dzisiaj rządzi i mówią: Ziggy, ty masz rację, ja teraz otwieram oczy i myślę sobie, dlaczego ja jeszcze optuję za nimi. Przecież to widać wyraźnie, że im dziś na myśli leży wojna i jej wygranie. Chore. No. Co z nowości muszę wam powiedzieć, że w przyszłym tygodniu, w niedzielę, będę miał spotkanie, właściwie to nie jest moje spotkanie, to jest spotkanie Polonii w bibliotece i na tym spotkaniu będą panowie czy panie konsulowie. Okej, to jest w porządku. Ja powiedziałem Istocie, która mnie zapraszała na to spotkanie. Basiu, ukłony w twoją stronę, dziękuję ci, że mogę być persona non grata na takim spotkaniu albo niemile widziany, bo podpisałem się pod listem Polonii do władz w Warszawie, sprzeciwiając się parciu do wojny. Ale pójdę na to spotkanie i postaram się dać wam jakieś sprawozdanie. Jeśli będzie możliwość nagrywania, to nagram, jeśli nie, uszanuję, nie będę nagrywał, ale dam wam sprawozdanie. Więc trzymajcie kciuki, żeby to spotkanie się udało. No i cóż, to tyle na dzisiaj. Już się słońce schowało za drzewami, więc za chwilę będzie ciemno. Bardzo was kocham, trzymajcie się i do następnego porannika we wtorek. Cześć.